Nauczanie domowe, dwudziestego pierwszego marca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dwunasty, wersety od dwudziestego do trzydziestego trzeciego. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli także niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeżeli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Nie, właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij imię Twoje. Wtedy rozległ się głos z nieba i uwielbiłem i znów uwielbię. Tłum stojący usłyszał to i mówili, zagrzmiało. Inni mówili, anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus, głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To powiedział, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Z wielu rzeczy, możliwości i okazji człowiek rezygnuje w swoim życiu. Czasami świadomie, a czasami z konieczności. Te straty mogą stać się źródłem nowych możliwości, głębszego przeżywania i większej życiowej mądrości. Jezus pokazuje na ziarno. Nic przyjemnego, gdy rzucane jest w glebę. Traci komfort, gdy wilgoć powoduje zmiany w nim samym, gdy obumiera. Ale gdy pojawia się kiełek, a potem roślina coraz wyżej rosnąca, cała ta przykra sytuacja nabiera innego znaczenia. Ziarno owocuje. Nie wyda owocu bez ofiarowania cząstki siebie.
Zatem jeśli ktoś chciałby przejść przez życie bez ofiarności, bez utraty cząstki siebie, bez zgody na rezygnację ze swoich planów jakichś, prześliźnie się przez życie, ale go nie przeżyje. Jezus mówi wprost, utraci je. Ofiaruj więc Jezusowi cierpienie, które cię spotkało. Potwierdź wybory, które cię dużo kosztowały. Zgódź się na okresy ciszy i obumierania. Nie można myśleć o duchowości katolickiej, jeżeli nie mamy ducha Chrystusowego. Jezus mówi, czy ja mam prosić, Ojcze, zabierz mi tę godzinę? Nie, ja na tę godzinę przyszedłem, aby jak ziarno obumrzeć. Chrystus uniżył samego siebie. Zgodził się na ograniczenia ludzkiej natury. Zaakceptował swoją bezradność nawet wobec twardych faryzejskich serc. Przystał na to, by zostać złożony w grobie. Zgoda na stratę owocuje bogactwem. Jezus mówi, gdy ja zostanę wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. Jego ofiara stała się dla nas ratunkiem, błogosławieństwem. Dzięki temu, że my też potrafimy ofiarować coś, zyskujemy duchową płodność, nieskończony potencjał, nowe możliwości. Nie narzekaj więc na swoje ograniczenia. Przeżywaj je z Jezusem, umęczonym i zmartwychwstałym.
Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.